Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem na premierze samochodu, który myślę, że naprawdę może zawojować rynek i może być solidnym konkurentem dla takich samochodów jak Skoda Octavia, Kia Ceed, już nie mówiąc o wszystkich hybrydowych samochodach segmentu C. Bo to B Y D, czyli bardzo dynamicznie rozwijająca się chińska marka, prezentuje B Y D Seal pięć D M I, czyli samochód segmentu C, który ma cztery przecinek siedem metra i jest hybrydą typu plug-in. Zapraszam serdecznie. Do tej pory na pewno marka B Y D kojarzyła Wam się z jakimiś elektrycznymi samochodami. I faktycznie B Y D w swojej gamie głównie ma samochody elektryczne, ale mają też jedną hybrydę typu plug-in. Dosyć dużych rozmiarów suwa, e, który też ma odpowiednio wysoką cenę. Natomiast niedawno, naprawdę niedawno była premiera elektrycznego samochodu Dolphin Surf, czyli małego, taniego elektryka segmentu A, który myślę, że wśród samochodów elektrycznych będzie gdzieś tam w czołówce. A teraz B Y D wchodzi z kolejnym samochodem. Myślimy, że będzie dosyć tanim autem, e, natomiast jest on przeznaczony dla ludzi, którzy nie do końca są jeszcze pewni, czy na pewno kupią elektryka, e, no ale B Y D też pokazuje, że kierunek idzie w tą stronę, więc prezentują im właśnie hybrydę typu plug-in. I tak jak ja generalnie jestem dosyć mocno sceptycznie nastawiony do hybryd typu plug-in, z tego względu, że po prostu one są zazwyczaj tak drogie, że, że za cenę porządnej hybrydy typu plug-in kupię już porządnego elektryka. I tak na przykład Toyota Prius zaczyna się od prawie dwustu tysięcy złotych, no a jeżeli ten samochód będzie miał cenę w granicach sto pięćdziesiąt czy nawet sto osiemdziesiąt tysięcy, czyli tyle, ile dobrze wyposażona zwykła spalinowa Octavia, a jednocześnie jesteśmy w stanie przejechać sto kilometrów na prądzie elektrycznym, bo to sprawdziliśmy, no to będzie to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy wybór. Dobra, ale w ogóle co to jest za auto? Powiedzmy więcej o danych technicznych.
I tu małe sprostowanie, bo na premierze nie znaliśmy jeszcze ceny samochodu, która została ogłoszona chwilę później. I teraz już wiem, że ten samochód zaczyna się od stu trzydziestu tysięcy złotych za wersję Comfort, czyli dokładnie to, czym zrobiłem te prawie tysiąc kilometrów. I wersja Design za sto trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, za sto czterdzieści tysięcy, e, z drobnym, lepszym wyposażeniem, tam ładowarka indukcyjna, system kamer trzysta sześćdziesiąt, y, co tu jeszcze jest, jakieś lepsze audio, więc takie drobniostki. Więc biorąc pod uwagę tą cenę, myślę, że to, co powiedziałem na filmie, czyli jak pochwaliłem ten samochód, można podbić jeszcze razy pięć, bo takie auto za sto trzydzieści koła to jest coś naprawdę wow.
Zacznijmy od tego, że jest to sedan. Sedanów na naszym rynku nie ma specjalnie dużo, a szkoda, bo są to całkiem ładne samochody, całkiem fajną mają sylwetkę i również często pakowne bagażniki. Jest to sedan segmentu C, ale jest to ogromny segment C. Samochód ma czterysta siedemdziesiąt osiem centymetrów długości, więc na długość jest naprawdę kolosem. No i rozstaw osi wynosi tutaj dwieście siedemdziesiąt dwa centymetry, więc jest to więcej niż chociażby Octavia, która jest również bardzo, bardzo dużym samochodem z segmentu C. A co z jednostką napędową? Mamy tutaj tylko i wyłącznie jedną możliwość, czyli właśnie ta hybryda typu plug-in. Jest to całkiem ciekawe rozwiązanie, naprawdę tak jak, <laughs> pamiętajcie, że mówi Wam to sceptyk hybryd typu plug-in, ale nad nią mógłbym się zastanowić. Po pierwsze, silnik benzynowy. To jest silnik benzynowy, który został zaprojektowany specjalnie pod tą hybrydę typu plug-in. Nie jest to jakiś tam, e, jakiś silnik, e, do którego ktoś po prostu dołożył akumulator i, i teraz auto jest i takie, i takie, tylko wszystko jest zestrojone w taki sposób, żeby dawało nam jak najniższe zużycie energii, to jest po pierwsze, a po drugie wysoką dynamikę. Silnik benzynowy wolno ssące cztery cylindry i jeden pięć, więc też wydaje mi się, że jednostka troszeczkę nie do zajechania i ten silnik ma, nawet nie ma stu koni, tam dziewięćdziesiąt parę koni mechanicznych ma. Dodatkowo oczywiście mamy silnik elektryczny, generator, cały taki osprzęt, e, elektryczny do tego. Nie znam się na tym bardzo dokładnie, więc nie chcę też wchodzić w szczegóły i też na całe szczęście użytkownik na tym znać się nie musi. I dodatkowo w podłodze mamy akumulator o pojemności osiemnaście i trzy dziesiąte kilowatogodzin. I tutaj tak, po pierwsze, akumulator jest duży, jak na hybrydę typu plug-in. Dla przykładu Kia Sportage, która jest S U V-em segmentu C, więc to zużycie energii i spalanie zawsze będzie miało większe, ma akumulator o pojemności trzynastu kilowatogodzin. Em, to naprawdę duże, ciężkie suwy typu Renault Rafale cztery na cztery. E, on ma akumulator o pojemności przekraczającej dwadzieścia kilowatogodzin. Więc ta osiemnastka tutaj naprawdę pozwala nam, nam na przejechanie stu kilometrów po mieście. Druga sprawa jest taka, że ta bateria jest w podłodze, tak jak w standardowym aucie elektrycznym, a nie tak jak często bywa w hybrydach typu plug-in, gdzieś tam w bagażniku bądź pod siedzeniami, e, co nam też ogranicza zbiornik paliwa. Mamy tutaj zbiornik paliwa, który ma czterdzieści osiem litrów, więc również fajnie hybryda typu plug-in zazwyczaj mają czterdziestki, nawet w dużych autach. Em, druga sprawa, że bagażnik nie jest mocno ograniczony właśnie przez ten akumulator. B Y D jest firmą, która te akumulatory produkuje. I jest to akumulator Blade, tak się nazywa, e, ten ich własny akumulator, który jest bardzo bezpieczny i przechodzi tak zwaną próbę gwoździa, czyli że gdy przebijemy jakimś prętem akumulator, nie zaczyna on się palić. No i zasady działania tej hybrydy. Mamy tak naprawdę trzy tryby jazdy. Tryb w pełni elektryczny, Wiadomo, jedziemy tylko i wyłącznie na prądzie elektrycznym. Tryb hybrydy takiej równoległej i szeregowej. Szeregowa, czyli że silnik spalinowy tylko i wyłącznie służy do tego, aby generował prąd i silnik elektryczny napędza koła. I to powoduje, że my jesteśmy w stanie tym autem mieć bardzo dobrą dynamikę, e, nie czujemy żadnej zmiany biegów, bo wtedy technicznie rzecz biorąc tych zmian biegów nie ma, tej skrzyni nie ma, bo tylko silniczek elektryczny napędza koła oraz przy dużym obciążeniu i wysokich prędkościach hybryda e, równoległa, czyli zarówno silnik spalinowy napędza nam troszeczkę koła i troszeczkę doładowuje akumulator. Łącznie wtedy otrzymujemy dwieście dwanaście koni mechanicznych, a ten samochód do pierwszej setki rozpędza się w siedem i pół sekundy. Gdy będziemy jechać, to Wam opowiem, jak przyjemnie się tym samochodem jeździ. Tymczasem maskę zamykam i zobaczmy, jak wygląda środek. Czy jest tanio i chińsko, czy jest po niemiecku i porządnie? Czas wsiąść <clears throat> za kierownicę do kokpitu. Po pierwsze, czujemy, że w gamie samochodów B Y D będzie to raczej samochód troszeczkę tańszy, ponieważ tak jak na przykład w B Y D Seal, czyli tym konkurencie Tesli Model trzy, no aż ja się czuję trochę luksusowo, tak tu czuję się normalnie, czyli że mamy troszeczkę twardszych plastików, tu mamy troszeczkę miękkich, ale jest ładnie wykończony ten dekor, e, nie mamy tutaj jakiegoś oświetlenia ambientowego, tutaj jest troszeczkę twardo. Generalnie jakościowo wszystko jest fantastycznie spasowane. No, no naprawdę fantastycznie jest to spasowane, a plastiki, które są tutaj użyte, są użyte adekwatnie do segmentu samochodu i mam nadzieję również, że adekwatnie do ceny, która mam nadzieję, że będzie bardzo niska. Natomiast jestem bardzo zadowolony z ergonomii tego wnętrza, ponieważ tak jak widzicie, tutaj mamy miejsce na naprawdę dwa duże telefony, gdzie w tej wyższej wersji tu jest jeszcze ładowarka indukcyjna, podłokietnik, który jest długim podłokietnikiem i ja, no mógłby być jeszcze dosłownie o trzy cztery centymetry dłuższy, ale generalnie ja tutaj mogę się oprzeć, a w bardzo wielu samochodach przy moim wzroście podłokietnik jest za krótki. Druga sprawa to jest taka, że mamy dwa porządne uchwyty na napoje, które nie są zasłaniane przez podłokietnik. Tutaj mamy bardzo estetyczny, w takiego kształcie diamenciku, wybierak do biegów, co jest też ciekawe, bo pamiętam, że chyba Volvo wprowadziło taki kryształowy wybierak do biegów. Teraz nawet w tańszym B Y D to znajdziecie. Kilka fizycznych przycisków i pokrętło do głośności. Super, mimo tego, że samochód jest bardzo minimalistyczny, jeżeli chodzi o wnętrze, mamy duży dotykowy ekran, to znalazło się pokrętło od głośności, taki fajny wybierak do trybów jazdy i kilka fizycznych przycisków. Dodatkowo pod tą konsolą tutaj mamy półeczkę, oczywiście schowek pod podłokietnikiem, przed pasażerem, więc znajdziemy miejsce na wszystkie nasze bibeloty, jest spoko. Pozycja za kierownicą No, fotel jest tutaj regulowany elektrycznie, tylko fotel kierowcy, natomiast nie mamy możliwości osobno wyregulowania tego przedniej części fotela i tylnej, e, więc szkoda, ale nawet w autach za trzysta tysięcy niektórych tego nie ma. E, możemy zarówno siedzieć dosyć wysoko, jak i nisko, więc fajnie, bo ja lubię. Pozycja sedanowata, naprawdę na plus. No, no szukam po prostu czegoś, do czego można się przyczepić, póki co nie ma. Przechodzimy do ekranu, który jest oczywiście jak w każdym B Y D obracany. W jakim celu nikt jeszcze nie wie, ale B Y D się bardzo chwali, że ten obracany ekran ma. No i to działa i można się tym pochwalić i zrobić jakąś rolkę na TikToka. Natomiast to jest jedyna taka rzecz, która mogłaby być jeszcze tutaj troszeczkę dopracowana. Ja mam wrażenie, że w B Y D grafikiem jest jeszcze stażysta, ponieważ zarówno ten ekran tutaj za kierownicą, który nam pokazuje no, no, no prędkość, wszystkie parametry i tak dalej, informacje widać, ale to nie jest w żaden jakiś taki przyjemny sposób zaprezentowane. Tak samo mamy tutaj bezprzewodowy Apple CarPlay, który jak włączymy, to też tak się nie do końca estetycznie wpasowuje w ten ekran, natomiast rozdzielczość jest bardzo, bardzo dobra. Mamy tutaj również bezpośrednio w tym systemie nawigację, która bazuje na Google Maps. Auto ma swój dostęp do internetu, więc też aktualizacje na bieżąco przychodzą z internetu i naprawdę jest to jedna z niewielu nawigacji, która fantastycznie działa, nawigacji systemowych. Jest natomiast jedna rzecz, którą zrobili tandetnie. Tu jest szyberdach, więc fajnie, no bo segment C, raczej niedrogi, szyberdach, super. Ale po pierwsze ten przycisk do otwierania i zamykania jest troszeczkę nieintuicyjny. Po drugie, to jest pierwszy szyberdach, gdzie ja widzę tutaj te elementy mocowania szyberdachu. A po trzecie, gdy otworzymy sobie ten szyberdach, to w tym miejscu tutaj, na wysokości, nie wysuwa nam się taka, e, siateczka chroniąca przed wiatrem. Więc jadąc z prędkością pięćdziesiąt na godzinę, tak dudni, że trzeba to zamknąć. I druga rzecz, ciekawostka jest taka, że szyba nie zachodzi do góry na dach, tylko ona się chowa w dachu, przez co po prostu ten dach jest grubszy, więc nad głową jest trochę mniej miejsca. Siadamy do tyłu. Fotel jest ustawiony z przodu pode mnie, czyli pod dosyć niską osobę sto siedemdziesiąt wzrostu. Niestety podłoga, przez to, że tam jest bateria, jest troszeczkę grubsza, więc te nogi mamy dosyć wysoko, natomiast czuję, że siedzisko jest długie, że ja naprawdę mógłbym siedzieć tak, czyli zostanie mi trochę miejsca z tyłu za pupą i, e, no, no dopiero teraz miałbym nogi w kącie prostym, więc myślę, że wysokie osoby z długimi nogami mm, jakoś sobie tutaj miejsce znajdą. Niestety pod fotelem nie ma praktycznie w ogóle miejsca na stopy, więc, y, szkoda. Natomiast poza tym na szerokość jest w miarę git. Szczerze, wydaje mi się, że w Octavii jest Dużo więcej miejsca, ale to jest teraz subiektywne moje wrażenie, więc Wam tego nie sp-, nie, nie sprawdzę. Podłokietnik, dwa uchwyty na napoje, wiadomo, mm, dwa wyjścia U S B C i taka jakaś kieszonka i nawiew na trzecią strefę klimatyzacji, łapka, no i w zasadzie tyle. Generalnie B Y D celuje, żeby ten samochód był przede wszystkim dla flot i dla Ubera, Bolta czy wszystkich takich korporacji taksówkarskich, więc najprawdopodobniej to właśnie te siedzenia będą najbardziej wymęczone, dużo bardziej niż przednie siedzenie. I być może też ten fotel pasażera będzie przesunięty na maksa do przodu, więc wtedy ta odległość, tutaj miejsca na nogi będzie sporo, ale na stópki za dużo nie ma. Mamy tutaj bardzo niziutki tunel środkowy, no i tyle. Izofiksy na każdym ze skrajnych siedzeń. Zobaczmy teraz bagażnik. Musimy nacisnąć taką kropeczkę, on się wtedy lekko podniesie na sprężynce. E, tak jak Wam mówiłem, sedan. No i, e, pierwsza rzecz na minus to jest to, że niestety, ale, e, zawiasy wchodzą nam do środka, więc będą nam o walizki pukać. Na całe szczęście one są dosyć skrajnie umieszczone, no ale jest to zawsze jakiś minus. Słuchajcie, bałagan jakich mało, jeszcze słońce tak niefortunnie nam tutaj świeci, ale musicie uwierzyć, że bagażnik jest dosyć pojemny, ma pięćset osiem litrów pojemności, co czyni go, e, jednym z największych w klasie sedanów, ponieważ liftbacki bagażniki troszeczkę większe, e, większe mają. No i standardowa klapa sedana, ach, jak ja to lubię. Ten samochód, mimo tego, że jest to hybryda, a nie pełen elektryk, ma jedną fantastyczną funkcję, którą ja kojarzyłem do tej pory tylko z pełnymi elektrykami, czyli system V dwa L. Chodzi o oddawanie energii elektrycznej, że po prostu możemy włożyć sobie gniazdko do naszego gniazda ładowania samochodu, które znajduje się tutaj i samochód tą energię nam może oddać. Druga świetna rzecz to jest to, jak wygląda adapter do tego V dwa L. Zazwyczaj, na przykład ostatnio w teście Kia E V trzy, E V trzy, to pokazywałem, że po prostu wkładamy w to gniazdo bezpośrednio adapter i no jakby tu stąd wychodzi nam od razu gniazdko. Jedno. No i musimy mieć swój jakiś przedłużacz, żeby więcej, e, e, urządzeń podłączyć, bo w tym przypadku aż trzy i trzy dziesiąte kilowata energii możemy oddawać. A zobaczcie, co dostajemy od B Y D. Dostajemy gotowy przedłużacz z czterema gniazdkami na dwieście trzydzieści woltów, z długim przewodem, więc no, no, no jestem zakochany. Jeszcze biorąc pod uwagę, że to jest hybryda typu plug-in, tak jak mówię, a nie pełen elektryk. Także zobaczymy teraz, jak to będzie działało. Naprawdę długi jest ten przewód, musiałem sprawdzić, ile on ma, ale wygląda na coś w granicach trzy do pięciu metrów. Najprościej na świecie, jak tylko może być. To wkładam sobie tutaj w gniazdo. Dobra, słuchajcie, stuczterdziestowatowa ładowarka do komputera, więc ją sobie podłączymy. Wpinamy w, to, w ten nasz przedłużacz, e, gniazdko.
I ze mną jest Daniel Grzyb. Danielu, mogę naładować Twój komputer? Zapraszam. <laughs> Jest Daniel Grzyb, dobra, podłączamy. Ja nic nie klikałem w samochodzie. Jak do H D M I podłączę, to się raczej nie naładuje. Nic nie klikałem w samochodzie, on ma tylko zapłon, więc muszę rozkminić, czy tu coś trzeba kliknąć. Niestety ta dioda jest mało widoczna. Pewnie trzeba wdusić. I się ładuje.
Tak?
No zobaczcie. Nie wiem, czy tu będzie widać, że się ładuje.
No, widać, ładuje się.
Także słuchajcie, aż do mocy trzy i trzy kilowata, więc czajnik.
Mogę zabrać rekwizyt?
<laughs> Tak.
Dzięki za podładowanie.
Więc czajnik, farelka, jakiekolwiek elektronarzędzia możecie podłączyć. I tak jak mówię, samochód nie musi stać bezpośrednio gdzieś tam bliziutko. Wystarczy, że, e, odejdziemy na, tak jak mówię, gdzieś w granicach pięciu metrów i mamy cztery gniazdka. No oczywiście tutaj też możemy włożyć kolejny przedłużacz, bylebyśmy nie podłączyli, e, czegoś, co będzie miało, nie wiem, bardzo dużą moc. Jak ktoś by bardzo się uparł, to nawet taką Teslę można sobie z tego podładować. Oczywiście tą zwykłą domową ładowarką, która ma gdzieś tam dwa, dwa i pół kilowata. No nie podładuję jej za dużo, no bo rozładuję baterię w tym, więc powiedzmy jakieś dziesięć kilowatów podłączy, ale jak macie kogoś w potrzebie, to dacie radę. B Y D, robicie to dobrze. Więc chyba mniej więcej widzicie, jak ten samochód wygląda. No ale teraz porozmawiamy sobie troszeczkę o tym układzie hybrydowym i o tym, dlaczego ja jako osoba, która nie jest zbyt, e, zachwycona hybrydami typu plug-in, może rozważać zakup tego samochodu. Wydaje mi się, że głównie ze względu na cenę. No i też ten samochód jest troszeczkę mniej kompromisowy niż większość innych hybryd typu plug-in, gdzie tam, tak jak Wam wspominałem, są niskie zbiorniki z paliwem, te akumulatory też są nie za duże, ceny ogromne i generalnie no, w żadnym kierunku to się nie opłaca. Tutaj jesteśmy w stanie przejechać tysiąc kilometrów i mówię Wam to, e, o tyle uczciwie, że właśnie jesteśmy w trakcie robienia tysiąca kilometrów z Danielem, ponieważ na zaproszenie B Y D na premierę tego samochodu pojechaliśmy z Warszawy na Słowację i teraz wracamy. Oczywiście, e, jeździmy oszczędnie, bo gdybyśmy jechali z prędkościami, mm, autostradowymi sto czterdzieści, to bliżej, myślę, siedmiuset, może osiemset kilometrów byśmy zrobili na pełnym akumulatorze i zbiorniku paliwa. Ale my, nie przekraczając stu dziesięciu, więc też nie jakoś tam turbo oszczędnie, w tym momencie mamy przejechane sześćset pięćdziesiąt jeden kilometrów i zasięg na czterysta pięćdziesiąt. Także, yy, nawet bardzo oszczędzając, ze spokojem ponad tysiąc kilometrów zrobicie, z czego około stu kilometrów na tym prądzie elektrycznym. Muszę Wam przyznać, że samochodem jeździ się bardzo komfortowo, podobnie jak autem elektrycznym. I to jest coś, za co ja hybrydy lubię, jeżeli to jest dobrze zrobione.
Często spotkałem się z tym, że gdy silnik spalinowy się uruchamia, w sytuacji, gdy już akumulator trakcyjny nam się rozładuje do takiego stopnia, że jedziemy w trybie zwykłej hybrydy, no to niestety ten silnik jest głośny, wyje, tak trochę czasem poszarpuje. Niektóre hybrydy mają nawet zwykłe automatyczne skrzynie biegów, więc też czujemy te zmiany. Natomiast w B Y D Seal pięć, D M I w pełnej nazwie, bardziej mamy wrażenie, jakbyśmy jechali samochodem elektrycznym, szczególnie w momencie, kiedy to no, czysto technicznie silnik elektryczny napędza nam koła, a ten silnik spalinowy jest tylko czasami generatorem. Nawet gdy on się włączy, jest on naprawdę cichy, a przez zastosowanie tej technologii samochód jest całkiem zrywny i dynamiczny. Więc wydawać by się mogło, że mamy wszystko, czego możemy chcieć, czego chcieć więcej. No, może troszeczkę lepszej jakości tych wszystkich materiałów. To jest taka rzecz jedyna, która nie jest, powiedzmy, współmierna do, do tego całkiem fajnego napędu hybrydowego. No, że jest to samochód segmentu C, ale od bardzo dobrej hybrydy typu plug-in domyślam się, że jest S U V, czyli Seal U D M I. Dlaczego w ogóle wszystkie B Y D się nazywają Seal albo Seal coś?
Są morskie. Delfin, surf, ocean.
Jestem ciekaw, jakie jest Wasze podejście do tych samochodów. Powiem Wam szczerze, że słyszałem kiedyś od kogoś, że on to podziwia ludzi, którzy kupują te chińskie auta, bo to nikt tego nie umie naprawiać i nie, nie wiadomo, co z tym jest. No, B Y D do końca tego roku chce mieć czterdzieści, chyba cztery, ponad czterdzieści, e, ponad czterdzieści salonów chce mieć w Polsce. W tym momencie ma ponad dwadzieścia, więc jeżeli chodzi o zasoby, chociażby salonowe, zasoby ludzkie, no to trochę tego jest. Nawiasem mówiąc, dużo więcej niż na przykład salonów Tesli. Jestem ciekaw takiej szerszej waszej, e, opinii. Czy wy się boicie kupować samochód, bo jest z Chin, e, czy też kompletnie nie i jak będzie miał dobrą cenę, to od razu lecicie sprzedać waszego Golfa, Toyotę czy Octavię i będziecie ją zamieniać na dużo tańszego Chińczyka. Fakt faktem tylko, że zanim ten silnik spalinowy się włączy, no to mamy takiego leciutkiego, króciutkiego laga, ale, ale jak się już włączy, no to idzie. Ten silnik spalinowy słyszymy dopiero w tych wysokich partiach obrotów. Ja teraz mam tryb sport i dałem mu gaz do dechy, ale gdy przez cały czas jechaliśmy w trybie eco i czasami w trybie normal, to kompletnie tego nie słychać. No, pamiętajcie, że to jest jednak, y, wolno ssąca benzyna jeden pięć, więc gdy damy gaz do dechy, no to ona będzie słyszalna, Ale przy normalnej jeździe w życiu. Nie powiedziałem Wam jeszcze o spalaniu. E, słuchajcie, średnie zużycie paliwa przy takiej jeździe właśnie traska, gdzieś tam autostrada do tych stu dziesięciu wynos-, wyniosło nam w granicach pięciu litrów. W czasie, kiedy jechaliśmy bardziej po takich drogach krajowych, gdzieś tam miasto, to spalanie schodziło nawet do czterech litrów. Także uważam, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i mam nadzieję, że za jakiś czas będę miał okazję przetestować ten samochód. On w ogóle już, e, tego lata będzie w sprzedaży, więc ustawiajcie się w kolejkach do dealerów, e, z prośbą o cenniki. Słuchajcie, zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, żebyście byli na bieżąco i oglądali inne moje filmy i porównania. A ja dziękuję B Y D za zaproszenie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!